Cześć, to jest nowy vlog, ale zanim zaczniesz go oglądać, wpadnij rzecz na Instagram. No przecież ja wiem, że ty chcesz to zrobić. Wpadnij. No wiem, że chcesz. No wpadnij. Wpadnij, wpadnij. O czym dzisiaj porozmawiamy, pewnie zastanawiasz się gorąco. Powiem więcej. Pewnie się zastanawiasz tak gorąco, że aż ci się podkładka w pampersie topi. Więc ja spieszę z odpowiedzią. Dzisiaj poruszymy tematy samobójstwa, cierpienia i grzechu. Nie, no kto by chciał o tym gadać? Właściwie to jestem pewien, że żeście nie pomyśleli, że chciałbym nagrać jakiś poważny temat. Czasami się zastanawiam, kogo ja się staram oszukać. <laughs> Tak na serio to chciałem się dzisiaj podzielić z wami moimi refleksjami na temat YouTube. Jestem tu właściwie już czwarty rok, ponieważ w czerwcu mija czwarta rocznica, w czerwcu chyba w czerwcu mija czwarta rocznica mojego kanału, więc wypadałoby coś powiedzieć, bo jakoś nigdy nie byłem za bardzo skory do mówienia o tym YouTube. Bardzo mnie cieszy to, że mój kanał jest teraz właściwie u szczytu formy. Co mnie najbardziej cieszy, to to, że przybywa was tutaj coraz więcej, to po pierwsze, a po drugie, że wreszcie jestem w stanie się zmotywować na tyle, żeby wrzucać filmy regularnie. No bo jak widzicie, one się pojawiają raczej co 2 dni, chyba że jest jakaś wyjątkowa sytuacja, że jest po prostu przerwa. Powiem wam, że YouTube dawno nie dawał mi tyle przyjemności. Ostatni rok to była naprawdę męczarnia, bo miałem tą maturę i przez tą maturę nie za bardzo mi się chciało cokolwiek robić poza tą maturą. I w związku z tym nie za bardzo byłem w stanie wrzucać filmy często, więc te filmy pojawiały się raz na tydzień, raz na 2 tygodnie czasem i to była jakaś masakra okrutna. Przez to bardzo wielu z was po prostu przestało mnie oglądać, co ja jak najbardziej rozumiem. Jak pewnie zauważyliście, montuję te filmy troszeczkę inaczej niż do tej pory. Staram się przy tym dużo bardziej niż wcześniej, przyznam, bo na zmontowanie jednego materiału poświęcam przynajmniej parę godzin w ciągu dnia. Staram się dla was robić po prostu materiały w najlepszej jakości i najlepiej zmontowane, jak tylko jestem w stanie. To, że to wszystko się rozwija, zawdzięczam w dużej mierze wam, ponieważ wracacie do mnie stopniowo i napędzacie to. Słyszę od was mnóstwo miłych słów, które sprawiają, że ja po prostu się bardzo cieszę z tego, że nagrywam te materiały i że daję wam tyle przyjemności, ile wam daję. I teraz z zadowoleniem mogę powiedzieć, że mi również daje to całkiem sporą przyjemność. Duże podziękowania również należą się mojej nowej ekipie, która po prostu motywuje mnie do nagrań niesamowicie. Jak widzę, kiedy oni sami zbierają się do nagrywek na TeamSpeaku i lecą tam na te osobne kanały i nagrywają, to mi również chce się nagrywać i chce się te montować filmy coraz lepiej. Ja też przyznam, że bardzo dużo się tego YouTube'a teraz uczę, ponieważ na nowo odkrywam te programy do obrabiania materiałów i tak dalej, robię te rzeczy coraz bardziej zaawansowane i staram się, żeby były coraz lepsze. Więc w pewnym stopniu jest też to dla mnie jakaś nauka, no, jak sami zresztą widzicie. Jak widzicie, całkiem fajnym doświadczeniem jest również to, że już właściwie nie boję się za bardzo kamery i nagrywam tą kamerą spokojnie, bez żadnego problemu, w miarę swobodnie, jak zresztą sami widzicie. Mam nadzieję, że widać efekty i widać zmiany i cieszą was one równie bardzo jak mnie. No i skoro sobie to wyjaśniliśmy, to chciałbym was zaprosić również na CUPSELL MEETUP, który odbędzie się w tą sobotę. Nie wiem, jaki to jest dzień, chyba 11 kwietnia. Ja tam się pojawię i będę nawet tam chyba coś śpiewał, więc jeżeli chcecie mnie usłyszeć na żywo, to zapraszam was bardzo serdecznie. Nie wiem jeszcze do końca, jak organizatorzy to zorganizowali, czy będę na jakimś panelu, czy nie. Na pewno będę miał swój występ na scenie, więc jeżeli chcecie, to wpadnijcie, będziecie mogli się spotkać, zbić piątkę, no i po prostu zobaczyć mnie na żywo. Prócz tego został otwarty publiczny TeamSpeak. On jest głównie dla widzów Kajko, ale również tam postaram się wywalczyć jakiś mój kanał, ponieważ tam siedzimy przez cały czas i tam robimy nagrywki i tak dalej, i tak dalej, więc zapraszam was. IP tego serwera to jest ts3.tubehouse.pl. IP wam się gdzieś tutaj wyświetla, gdzieś tutaj pewnie. Także wpadnijcie koniecznie, zobaczcie, być może uda wam się mnie jakoś złapać, żebyśmy mogli sobie parę słów zamienić również przez internet. Także dzięki za oglądanie tego odcinka, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym. Na razie!
I won't lie to keep you here. I could never be that cold, my dear.